Witam was w kolejnym odcinku Coca-Cola plus, plus Mentos. Mentos, Mentos.
Mentos!
Dobra, tak. Jest ze mną dzisiaj Krzysiu. Dobra, myślę, że teraz nie zabiję. Jakie to ma ciśnienie, to nie wiem, bo jeszcze nigdy go nie próbowałem. Dawaj, Krzysiu. Ale pijemy to. Dobra, dawaj, Krzysiu. Trzy. Ja się tego boję, poczekaj, ja to muszę jakoś... Tak, żeby to mi... Ja będę od tego...
Ja to tak trzymam na Kubę.
Tak. Okej. Trzy.
Ej, dobre. O matko!
O ja! Kto więcej wypił? Wygrałem! Dobra!
Brawo.
Chwilę cięcie, musimy iść po Mentosy, bo się skończyły do sklepu. Weźcie, musimy chwilę cięcie zrobić. Weź. Dobra, widzimy się po tym, po cięciu. Druga runda, na razie ja mam jeden, Krzysiu ma zero i kto więcej wypije, ten wygrywa. Trzy, o, to jest ostatni odcinek. Jeśli dobijecie, pamiętajcie, suba i lajka.
Dupa.
Ja to miałem przy końcu, normalnie takie ciśnienie szło. No Krzysiu, weź wypij tyle, ile ja mam. Ej, czekaj!
Wygrałem.
Czekaj, doleję ci i będziemy... Dawaj, kto pierwszy wypije szybciej?
Masz mokre paluszki.
<laughs> Dobra.
Nie no, za dużo masz.
Kurczę, dolej mi trochę. Dobra, trzy, cztery.
Dobra, cztery. Ja mam Mentosa w gębie.
Wygrałem! <laughs> Jest! Dobra, Krzypito. A ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o lajkach i o subskrypcji. I widzimy się w kolejnym odcinku. To nara.